Cześć, witajcie w kolejnym shorcie na moim kanale. Dzisiaj kolejna figurka z serii LEGO Vidiyo. Tym razem jest to pani Dżin. Biorę się za składanie. Tak wygląda figurka po złożeniu. Mamy tutaj nadrukowaną okrągłą płytkę dwa na dwa w postaci tamburynu, ciemnoróżowe włosy i wesołą minkę. Nadruk na torsie ze zdobieniami i co ważne, zamiast zwykłych nóżek, odlew mający odwzorować część gazową dżina wychodzącego z lampy. Na tym elemencie także znajduje się błyszczący nadruk, pod włosami nie mamy drugiej miny, nadruk tylko na torsie. I jak zawsze trzy beatbitsy. Od lewej kowboj z rewolwerami, następnie postać przytulająca poduszkę i ostatni, unikalny dla tej figurki, motylki z jakimś napisem. No dzisiaj to tyle, jak zawsze po więcej zapraszam na mój kanał. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!